Dzień dobry, witam bardzo serdecznie. Dzisiaj chciałabym poświęcić troszeczkę czasu na udzielenie Państwu informacji dotyczących usług telekomunikacyjnych. Coraz częściej zdarza się, że zgłaszają się do mnie klienci, którzy mają bardzo wysokie bądź też zawyżone rachunki telefoniczne. Te rachunki to są rachunki zwykle dotyczące telefonów komórkowych, a dokładniej SMS-ów o tak zwanej podwyższonej płatności, SMS-ów, które się nazywają premium rate. Proszę Państwa, bardzo często Państwo czasem nieświadomie korzystacie z różnego rodzaju usług, czy też uczestniczycie w konkursach SMS-owych. Urząd Komunikacji Elektronicznej ostrzega, jak rozpoznać, proszę Państwa, takiego kosztownego SMS-a. Wydaje mi się, że najlepiej będzie, jeżeli przedstawimy Państwu film, w ramach którego zostaniecie Państwo poinformowani, jak takiego SMS-a rozpoznać.
Jak rozpoznać kosztownego SMS-a? Z pewnością nieraz zachęcano Cię, aby za pomocą SMS-a oddać głos w różnego rodzaju konkursach, czy też wziąć udział lub spróbować szczęścia w loterii SMS-owej. W takich wypadkach wysyłasz SMS-a na specjalny numer. Jest to tak zwany SMS Premium Rate, czyli SMS o podwyższonej opłacie. W przypadku tego typu SMS-ów usługodawcą jest najczęściej firma organizująca konkurs lub świadcząca daną usługę w internecie, a operator jedynie realizuje inicjowane przez użytkownika połączenie. Niestety, nie wszyscy usługodawcy informują o kosztach SMS-ów i nie wszyscy usługodawcy wykorzystują SMS-y Premium Rate do właściwych celów, np. mikropłatności. Aby uchronić się przed wysokimi rachunkami, warto poznać prosty sposób na sprawdzenie ceny na podstawie numeru SMS-a, na który chcemy wysłać wiadomość. Numery SMS Premium Rate bazują na pewnym schemacie. SMS-y wysyłane na numery rozpoczynające się od cyfry 7 kosztują mniej niż 10 zł. O tym, jaki będzie to koszt, informuje cyfra znajdująca się po siódemce. Oznacza ona dokładną wartość netto wysyłanej wiadomości SMS. Przykładowo, numer zaczynający się od 7,2 oznacza, że koszt SMS-a wynosi 2 zł plus VAT. Możemy spotkać się także z numerami SMS rozpoczynającymi się od cyfry 9. W tym przypadku usługa będzie kosztować ponad 10 zł.
Cena, koszt rzeczywisty SMS-a to dwie cyfry po dziewiątce. Przykładowo, numer zaczynający się od 925 oznacza, że koszt SMS-a wynosi 25 zł plus VAT. Schemat naliczenia kosztów SMS-ów jest naprawdę prosty. Przy numerze SMS zaczynającym się od cyfry 7, kolejna cyfra po niej przekazuje informację o jego koszcie. Analogicznie w przypadku numeru SMS-a zaczynającego się od cyfry 9, dwie kolejne cyfry ujawniają cenę netto SMS-a. Pamiętaj, możesz chronić się przed wysokimi rachunkami za Premium Rate poprzez zablokowania połączeń na wszystkie numery i usługi Premium Rate lub poszczególne rodzaje połączeń, np. SMS-y o podwyższonej opłacie lub wybór progu kwotowego na usługi Premium Rate. Zgłoś takie żądania swojemu operatorowi. Na koniec proste zadanie. Jaki jest koszt wysłania SMS Premium Rate na numer 7358? Odpowiedź 3 zł plus VAT. W razie wątpliwości lub problemów skontaktuj się z Centrum Informacji Konsumenckiej UKE. Kontakt. Infolinia 801 900 853 www.cik.uke.gov.pl.
Proszę Państwa, pamiętajmy, schemat rozpoznania takiego SMS-a jest bardzo prosty. Mam nadzieję, że w ramach filmu, który Państwo obejrzeliście, macie już Państwo podstawową wiedzę, w jaki sposób rozpoznać takiego SMS-a i co zrobić, aby nie paść ofiarą. Przypominam jeszcze raz, jeżeli Państwo nie chcecie korzystać z SMS-ów o podwyższonej płatności w każdej sieci telekomunikacyjnej, macie Państwo prawo złożyć takie zastrzeżenie. Można to zrobić osobiście bądź też za pomocą połączenia z infolinią danej sieci. Urząd Komunikacji Elektronicznej jest również miejscem, gdzie możemy, proszę Państwa, składać wnioski o przeprowadzenie mediacji, kiedy przedsiębiorca nie chce uznać naszych roszczeń, a jesteśmy przekonani co do tego, że nasze roszczenia są słuszne. Proszę Państwa, bardzo często zdarza się, że w trakcie rozmów telefonicznych zawieracie umowy o świadczenie usług telekomunikacyjnych. Czasami okazuje się, że te umowy nie są zawarte w taki sposób, jakbyście Państwo tego oczekiwali. Czasem nieporozumienie w trakcie rozmowy to powoduje, czasem Państwa nieuwaga jest winna temu, że taka umowa nie jest zawarta w taki sposób, jakbyśmy tego chcieli. Dlatego przestrzegam, ponieważ zmieniły się troszeczkę przepisy, że jeżeli Państwo chcecie, aby taka umowa do Państwa przyszła do domu, to zawsze, każdorazowo, jeżeli zawieracie ją Państwo za pomocą telefonu, trzeba o to poprosić konsultanta. Wtedy też taka umowa do Państwa zostanie przesłana. Niestety bardzo często nie pamiętamy, co w trakcie takiej rozmowy telefonicznej wskazywaliśmy, o czym informowaliśmy konsultanta, czy też jaką będziemy mieć umowę. Dlatego jeszcze raz przypominam, warto mieć zawsze umowę na piśmie. Jednocześnie, jeżeli Państwo macie jakiekolwiek problemy z zawieraniem umów za pomocą środków porozumiewania na odległość, pamiętajmy o tym, że najlepiej i najłatwiej taką umowę zawrzeć bezpośrednio w miejscu, gdzie jest dany przedstawiciel handlowy, czyli też w salonie danego przedsiębiorcy telekomunikacyjnego i wtedy też konsultant udzieli nam informacji, będziemy mogli zapoznać się z warunkami umowy i taką umowę będziemy mogli podpisać u tego przedsiębiorcy. To ważne, żeby mieć świadomość, w jaki sposób zawieramy umowy. Kolejny element dotyczący usług telekomunikacyjnych to umowy, które dotyczą wszystkich z Państwa, którzy posiadają odbiorniki radiowo-telewizyjne. I tutaj w związku z tym, że zgłasza się do mnie bardzo dużo osób, które nie płaciły abonamentu radiowo-telewizyjnego, to pragnę przypomnieć, że taki obowiązek zawsze istnieje, jeżeli Państwo zarejestrowaliście odbiornik. Jeżeli tego nie robicie, bo wydaje się Państwu, że ukończyliście już pewien wiek, to trzeba pamiętać, że w pierwszej kolejności taki odbiornik trzeba na podstawie obowiązujących przepisów wyrejestrować. Dopiero wtedy, kiedy mamy informację, że nie musimy dalej płacić, którą nam przedstawiono na piśmie, możemy nie wnosić takich opłat. Bardzo dużo osób, które tego nie zrobiły, w tym momencie jest zobowiązana do ponoszenia dość wysokich opłat, ponieważ Krajowa Rada Radiofonii i Telewizji się tego domaga. Przestrzegam też przed pismami, które kierowane są do Państwa, jednak nie są one kierowane z Krajowej Rady Radiofonii i Telewizji. Są to pisma kierowane przez oszustów, dlatego też proszę zwrócić na to szczególną uwagę. Od kogo jest to pismo, czego ono dotyczy, jak ono wygląda. Jeżeli są jakiekolwiek wątpliwości, zawsze można się dopytać. Przypominam również, że bardzo ważną sprawą jest w ramach umów tak zwanych telekomunikacyjnych, które nie dotyczą internetu, żeby Państwo mieli świadomość, że w niektórych abonamentach i umowach, które Państwu są świadczone przez przedsiębiorców telekomunikacyjnych, w ramach połączeń telefonicznych macie Państwo również możliwość korzystania z internetu. Czasem zdarza się, że przekazujecie swój telefon dzieciom bądź też wnukom, a telefon jest na tak zwany abonament.
Proszę Państwa, pamiętajmy, że dzieci bardzo szybko korzystają z różnego rodzaju gier w naszym telefonie, łącząc się z internetem i w związku z tym bilansują nam bardzo wysokie rachunki telefoniczne. Do mnie tutaj ostatnio zgłosiła się kobieta, której syn w czasie niecałej godziny wykonał połączenia z internetem, doładowując sobie grę, w którą grał. Rachunek opiewał na kwotę ponad 6000 zł. Niestety, ale Państwo jesteście odpowiedzialni i pomimo tego, że taką umowę, która została zawarta z dzieckiem, można rozwiązać, to i tak, i tak za szkody wyrządzone przez dzieci odpowiedzialni są rodzice, a więc przedsiębiorca może obciążyć Państwa tymi kosztami, które poniósł. Dlatego przestrzegam przed udostępnianiem swoich telefonów osobom nieletnim, dzieciom, wnukom, ale też osobom obcym. Nie pozostawiajmy, proszę Państwa, też telefonów w miejscach, w których inne osoby mają do nich dostęp. Wiąże się to niestety z tym, że później te rachunki telefoniczne, które do Państwa przychodzą, są bardzo wysokie i niestety w takich sytuacjach ani rzecznik, ani Urząd Komunikacji Elektronicznej nie jest w stanie Państwu pomóc. Jeszcze raz dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że film, który został wyemitowany, rozjaśni Państwu wszelkie wątpliwości co do SMS-ów Premium Rate. Dziękuję za uwagę.